Ja sobie często myślę, że moja praca to jest praca marzeń wielu osób, chociaż ja nigdy nie marzyłam o tym, że będę to robić, bo nigdy nie sądziłam, że taka praca w ogóle istnieje, <laughs> że można mieć zawód dziennikarz, ale specjalizować się właśnie w rozmowach filmowych z gwiazdami i że w ogóle, że jakakolwiek praca może być tak przyjemna, że ja w zasadzie nie czuję, że pracuję. Mnie jako widza zawsze najbardziej interesowało to, co się dzieje za kurtyną, to, co się dzieje na tak zwanym backstage'u, to, co się dzieje w garderobie, to, co się dzieje przed i po momentem, kiedy jest włączona kamera. Podczas sesji mam wrażenie, że w ogóle czytelniczki bardzo mało widzą z tego, co się rzeczywiście na tej sesji dzieje. Nie mają pojęcia, ile czasu trwa chociażby przygotowanie sesji, nie mają pojęcia, jak dużo się wkłada w to, żeby osoba, której się robi zdjęcia, wyglądała tak, jak wygląda. Serdecznie pozdrawiam wszystkie czytelniczki magazynu JOY, zwłaszcza że JOY obchodzi w kwietniu urodziny, więc urodzinowo pozdrawiam.